Witam w prezentacji czterdziestego siódmego numeru kultowych ciężarówek z epoki P R L u od Deagostini. W tym numerze Tatra osiemset piętnaście. W środku dla wzmocnienia mamy włożoną tekturę. czterdziestym siódmym modelem w kolekcji jest Tatra osiemset piętnaście. Model posiada zabudowę skrzyniową wywrotki, która się unosi do tyłu. Ma otwieraną tylną burtę. Jest w kolorze czerwonym. Ma srebrno-czarne środki kół. Za kabiną ma koło zapasowe, wlot powietrza. Po stronie kierowcy pod zabudową ma zbiorniki powietrza, tłumik z rurą wydechową. Po stronie pasażera akumulatory, schowek i zbiornik paliwa, filtry z wlotem powietrza. Za kabiną ma uchwyty. W kabinie ma dwa fotele oddzielone silnikiem. Po bokach z tyłu ma dwa okienka. Z przodu ma dużą szybę z trzema wycieraczkami montowanymi od spodu. Lusterka na podwójnych prętach prostokątne. Atrapę chłodnicy. Logo Tatry. Czarny zderzak z okrągłymi reflektorami i kierunkowskazami. Tablicę. Drzwi otwierane do przodu. Z przodu ma na zabudowie daszek, siłownik i przednią część błotników.
W spodniej części ma wytłoczoną skalę i nazwę modelu, elementy zbiorników, układ wydechowy z tłumikiem, zabudowane wały napędowe z trzema mostami napędowymi, elementy silnika, z przodu koła pojedyncze, z tyłu podwójne. Numer czterdziesty siódmy. W tym numerze Tatra osiemset piętnaście. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, informacje o wydawcy i zdjęcie modelu z jego informacjami. Tatra osiemset piętnaście, nie do zajechania. Mężczyzna wyglądał, wypisz wymaluj, jak Jerzy Dąbczak. Bohater filmu Nie ma róży bez ognia. W tę rolę wcielił się niezapomniany Jerzy Dobrowolski. Aktor przeszedł do historii między innymi dzięki powiedzonkom z filmu Yogi Babu i Biedny Miś. W przeciwieństwie do Dobrowolskiego, Dąbczaka osoba, o której mowa, nie miała nic zabawnego do powiedzenia. W ogóle niewiele mówiła. Trzymała w kąciku ust do połowy wypalonego papierosa i kiwała głową w rytm słów wypowiedzianych przez kierownika. Rozmowie, chociaż należałoby ją raczej nazwać monologiem, przysłuchiwało się kilku robotników. Właśnie ustalono przebieg załadunku olbrzymiej części na kilkunastometrową lawetę. Nikt nie wiedział, do czego służy ogromny bębnek, który miał niebawem wyruszyć w podróż. Inżynierowie z zakładu, w którym powstawała owa konstrukcja, nazywali ją bębnem, zbiornikiem lub tubą. Tak czy owak, ponadnormatywny ładunek należało umieścić na lawecie tak, aby dojechał do odbiorcy w jednym kawałku. Na szczęście olbrzymi bęben był pusty w środku, więc ważył mniej niż mogło się na pierwszy rzut oka wydawać. Skomplikowane urządzenie, które dopiero przysporzyło problemów przy transporcie, miało zostać w nim zamontowane na terenie jednego z największych polskich zakładów przemysłowych. Mężczyzna o wyglądzie znanego aktora wprawnie przesuwał kiepa z jednego kącika ust do drugiego. Szef ciągle prawił to na długą lawetę połączoną do ciągnika balastowego Tatra osiemset piętnaście T P sześć na sześć, to na bęben ustawiony na betonowym postumencie. Mamy zdjęcie Tatry osiemset piętnaście najcięższego kalibru w postaci bojowego wozu strażackiego. To model osiemset piętnaście siedem, czasem oznaczany liczbą osiemset siedemnaście.
Auto w różnych konfiguracjach i o różnym przeznaczeniu, także jako pojazd wojskowy, powstaje od dwa tysiące ósmego roku. Jego waga i rozmiary zostały dostosowane do transportowanego samolotu Lockheed C sto trzydzieści Hercules, z którego korzystają siły powietrzne wielu państw członkowskich NATO. Mamy zdjęcie informacji, że jedną z odmian Tatry osiemset piętnaście był widoczny na zdjęciu dźwig samochodowy o oznaczeniu C K D A zero dwadzieścia osiem. Zastosowano w nim przerobioną kabinę tradycyjnej ciężarówki, znajdowała się ona niżej niż standardowo i została wysunięta do przodu, aby nie kolidowała z zabudową dźwigu. Mamy zdjęcie produkowanej od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku Tatry osiemset piętnaście, która doczekała się ogromnej liczby odmian silnikowych i nadwoziowych. Montowane w niej motory Tatry są tradycyjnie chłodzone powietrzem, tymczasem inni producenci zazwyczaj decydują się na jednostki napędowe chłodzone wodą. Konstrukcja samochodu oparta na ramie centralnej została opracowana przez Hansa Ledwinkę i zastosowana po raz pierwszy w osobowym aucie Tatra jedenaście w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku. Mamy zdjęcie i informację, że poprzedniczką modelu osiemset piętnaście była legendarna Tatra sto czterdzieści osiem. Samochód widywało się często na naszych drogach, głównie pod postacią wywrotki. Wciąż też można spotkać dźwigi ustawione na tym podwoziu. Mamy zdjęcie Tatry osiemset piętnaście G T C sześć na sześć z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku, która została zabudowana jako pojazd ekspedycyjny. Kursowały nieprzerwanie do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. W ciągu trzydziestu siedmiu miesięcy auto pokonało sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów i gościło w sześćdziesięciu ośmiu krajach. Obecnie stanowi eksponat w Muzeum Tatry w Kopytnicach. Tam zostało wykonane zdjęcie. Mamy zdjęcie modelu z opisanymi rzeczami takimi jak nadwozie, kabina, skrzynia biegów, silnik, zawieszenie, rama nośna, zbiornik paliwa, dodatkowe wyposażenie. Mamy zdjęcie informacji, że takie obrazki nie należą do rzadkości na polskich drogach. Jeśli gdzieś trwa większa budowa lub remont, jest więcej niż prawdopodobne, że będzie można tam spotkać Tatrę osiemset piętnaście. Mamy zdjęcie jednego z najbardziej charakterystycznych punktów Bratysławy, most S N P, czyli Słowiańsko-Narodowy Powstania, Słoweńskiego Powstania Narodowego. Został zbudowany w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa. W górnej części, trafnie nazywanej U F O, znajduje się restauracja. W jednym z pylonów umieszczono windę, w drugim schody ewakuacyjne. W całości dopełnia malowniczo ustawiona do zdjęcia Tatra osiemset piętnaście. Mamy zdjęcie informacji, że Tatry zostały zaprojektowane z myślą o wieloletniej eksploatacji w trudnych warunkach.
Jak widać, koncepcje autorstwa jednego z najważniejszych konstruktorów firmy, Hansa Ledwinki, świetnie zdają egzamin po latach. Mamy zdjęcie i informację, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku zaprojektowano ciężarówkę B A S S N A cztery na cztery P czternaście. Samochód miał zastąpić mniejszą czechosłowacką ciężarówkę Praga V trzy S. W ramach unifikacji podobne kabiny miały trafić do wszystkich produkowanych wówczas ciężarówek. Ten plan nie został jednak zrealizowany. Zalety Tatry osiemset piętnaście okazały się przydatne także w sporcie. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem do dwa tysiące jeden przygotowane do trudów podróży wozy z Karelem Lopraisem za kierownicą sześć razy zajęły pierwsze miejsce w swojej klasie w rajdzie Dakar. Mamy wymiary ciężarówki z jej danymi technicznymi. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli I F A L sześćdziesiąt z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.